Ah shit, here we go again.
Dzień dobry, cześć i czołem.
Kluski z makaronem. Nie, to kluski z rosołem, dobra.
Pomyliło mi się.
Ale wiecie, co mi się nigdy nie pomyli? I T P I T D! Internetowy Tygodnik Powszechny i trochę debilizmu. Moi drodzy, jak doskonale wiecie, M D M R już nie ma, jest I T P I T D i jakby świetnie zastąpiliśmy sobie ten cykl. Czytałem wasze komentarze, jesteście zachwyceni. Tym bardziej mnie to cieszy, tym bardziej, że są zachwycone młode zespoły, ale też stare zespoły, które chcą zabłysnąć w tym katalogu niesamowitych niesamowitości ze świata internetu. Wiecie, bo ja jestem internautą, więc siedzę w internecie. Mm, Okej, boomer. Tak jak mówię, mamy tutaj kilka rzeczy w tym naszym cyklu. Mamy miniaturki, mamy memy, mamy przegląd karty na czasie. I co my jeszcze mamy? A no i mamy te zespoły, o których już wspomniałem. Dzisiaj też je oczywiście przejrzymy, ale zmienimy kolejność. Najpierw miniaturki, które wrzuciliście mi na grupę
Z dupy na tors!
<laughs> Chwila, ładuje obszarowy. Jan Paweł drugi tuż przed katastrofą tunguską. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiem. Z papieża nie wolno się śmiać, no chyba że ktoś zrobi na przykład jego pomnik, jak rzuca głazem, to wtedy można. Janusz Korwin-Mikke tłumaczący łabędziom, że u niego na okruszki chleba muszą zapracować. I bardzo dobrze, niech się uczą!
Kurwa łabędzie po prostu.
Że trzeba pracować na chleb, że bez pracy nie ma chlebaczy. Drodzy uczniowie, <laughs> na apel proszę ubrać się elegancko. Elegancko. Czy to jest firma Elegancko? No nie, <laughs> jeżeli są takie dresy, to ja takie chcę. Słuchajcie, nie wiem, czy wiedzieliście, ale...
Olga to kauczuk!
Jezu, pamiętam te kulki. Okej, boomer. Jak miało się te małe kulki i one były takie trochę matowe, one były takie szorstkie, ale były te też takie błyszczące, te takie, co wyglądały, jakby naprawdę coś w nich pływało i one były super. Ładnie bolało, jak takim sobie kauczukiem przypierdoliłeś w łeb. Czy jak jeden z bliźniaków syjamskich <laughs> pływa pod wodą, a drugi ma głowę, głowę nad nią, to może mu służyć jako nieskończona butla z tlenem? Chyba nie, bo to są, to zależy od tego, jak są połączeni ci bracia syjamscy, bo są takie bliźniaki syjamskie, co są połączone na przykład siusiakami. Nie, chyba takich nie ma, ale dupami są połączone. Pamiętaj, aby od soboty zasłaniać nos i usta w miejscach publicznych. I mamy majora Suchodolskiego, który zasłania dużym workiem wypełnionym, kurwa, butaprenem. A! Złota polska jesień. No teraz mamy żółtą polską jesień. Strefa żółta na terenie całego kraju i bardzo dobrze. Noście maseczki. Na chuj macie kogoś zarażać. Owoce kupione miesiąc temu, patrzące jak z lodówki znowu wyciągasz browara. <laughs> Tak, tak też wygląda, kurwa, ten menel zawsze na stacji benzynowej, gdzie mówisz mu, że nie masz drobnych, a potem wychodzisz z czterema piwami i on się tak patrzy, kurwa, też na ciebie. <laughs> Chciałabym chłopaka, który nie będzie oceniał mojej przeszłości i jej przeszłość. No słuchajcie, znam takie <laughs> dziewczyny i nie ma co, nie ma co oceniać jej przeszłości. pięć kilo kiełbasy w lodówce, tak a propos. Mm, is for me, stary. <laughs> Ja dokładnie tak samo się zachowuję. A shit, here we go again. No można by zakrzyczeć po prostu patrząc na e, krzywą wypłaszczającą się w górę.
Właśnie, kupiliście już makarony, kupiliście kurwa kaszę, kupiliście ryż?
Kiedy jesteś w chuj zjarany na imprezie i prześcieradło wyjawia ci plan podbicia świata.
Mi się nie zdarzyło tak. To na pewno. Teraz lecimy memami, które ja sobie... Kurwa, tylko gdzie się one wpakowały. Mama, Rafał stłukł wazon. Jak wrócisz, powie, że to ja, uważaj na niego. Znałem takie rodzeństwa, które dokładnie tak sobie robiły. Co jedzą polscy weganie? Stopa dog poleca się na śniadanie. Boże, jakie to kurwa straszne. PlayStation pięć, Xbox Series X i kurwa P C dwa. P C dwa wychodzi, słuchajcie, w najbliższym czasie, kiedy wyjdzie PlayStation pięć i Xbox Series X, to wychodzi P C dwa. Gdy twój człowiek krzyczy na ciebie, bo liżesz sobie dupę, po czym widzisz, jak on liże dupę komuś innemu.
What? Człowieki, co wy robicie?
Skład i dyskografia, bo cię zajebę na oczach całej Bułgarii. I zespół Sabaton, kurwa, dawaj, kurwa, cały skład i dyskografia, już! Kurwa! Chcesz zginąć, kurwa, w Bukareszcie? Bukareszt jest w Rumunii, kurwa. W Sofii chcesz zginąć. Dobra, to wszystkie memy, słuchajcie. Przechodzimy do karty na czasie. Dzisiaj nie będę zgadywał miniaturek, szkoda czasu. Reżyser życia, <laughs> nie, życie reżysera, Gargamel Vlog, będzie drama. <laughs> No i była. Daniel usunął swojego Instagrama, zablokował, żeby... Żeby nie było większej dramy, ale będę wspominał w z dupy najnowszym. Takie rzeczy szybko się zapomina. Alberto Dwutakt. Jest to bardzo dziwna miniaturka, muszę przyznać. Mamy tego Alberto. Robi tak i to nie jest fisheye, tylko jest takie jakieś rozmycie dziwne. To jakby pod wodą to było kręcone. No bardzo, bardzo dziwna sprawa. Wywiad z Budda. Cała prawda o dwudziestojednolatku. Fame M M A, praca w Anglii, rodzinny dramat, duży w maluchu. Dziwię się, że udało się dużemu w maluchu tak wpierdolić się wysoko w na czasie. Oczywiście clickbaitem tutaj jedziemy, no ale czym można jechać, kurwa, w przypadku wywiadów, no jak nie clickbaitem i cytatem. Fajna miniaturka Szpaka, Różowa Pantera, Hałas, produkcja Dims. Fajne te kolory, te pastele, te, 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 te zielenie i ten różowy taki wygaszony. YouTuberzy oceniają moją piosenkę Gimper Freeze, Requer z dupy brudna małpa.
A ja tam jestem w końcu w na czasie, tak!
Jest to Yahoo produkcja, oczywiście na miniaturkę mnie nie dał, kurwa, nie szkoda, nie, trzeba Freeza dać, kurwa. Gimpera, <laughs> śmiejącego się, kurwa. No, oceniałem piosenkę Jacha, możecie sobie sprawdzić, wbić się i zobaczyć. Królowie Żyta, odcinek dziewiąty, Kabaret Malina.
Kurwa.
Ta miniaturka wygląda tak źle, że aż muszę to kurwa odpalić. Domyślam się, że tu chodzi o Królowe Życia i to jest nawiązanie do tego.
Dawaj tu mi, bo ja cię jebnę zarodnie.
Czemu mamy starszego gościa i gościa grającego starszego gościa?
Ja pierdolę, dziwne.
Jakby czarny koleś występował z innym gościem, który ma kurwa blackface'a. Nie wygląda to źle, tylko ta charakteryzacja mi, no, no, macie załatwionego dużego Fiata w ogóle i tak dalej, tylko ta charakteryzacja mi tutaj nie pasuje, no jest taka za bardzo kabaretowa, no ale w końcu to kurwa kabaret, tak? Dobra, wracamy do miniaturek. To koniec! Ktoś tu płacze, Palion płacze, dlaczego kurwa?
Dlaczego?
Czy to jest clickbait, on żartuje sobie? To koniec czego?
Moi drodzy, ogólnie kroiłem sobie cebulę, prawda, i tutaj pełno cebuli, prawda, pokroiłem, tu, tu widzicie, i wpadło mi coś do oka.
Petarda od Ravgora.
Przepraszam was za tytuł, ale jak wiecie, ja chcę...
Eee, przepraszam za tytuł, kurwa, już mi się nie chce oglądać, <laughs> serio.
Absurd, policja zabrała papiery, mandat za jazdę A M G G T R, ukryta kamera. W końcu, kurwa, ktoś strzałki robi. Widziałem dokładnie, kurwa, taki sam film w Stanach. Dokładnie taki sam film, że policja absurd, policja zabrała papiery i mandat za jazdę. Było dokładnie, kurwa, to samo. No i za co mu zabrali?
Proszę pana, powodem kontroli jest e, stan techniczny pojazdu, jak poruszał.
A, za głośny?
Poruszał się po drodze publicznej, musi być sprawny technicznie.
A jest niesprawny, bo...
Dowód i prawo jazdy.
Proszę pana, w dniu dzisiejszym zostaje zatrzymany dowód rejestracyjny, zakaz dalszej jazdy tego pojazdu.
Pytanie, czy to... Nie, to nie jest, nie jest ustawka raczej.
Ja rozmawiam z kierowcą, nie z panem.
Co, co,
A to mnie nie interesuje.
Tak, tak, nie, nie, nikt nie zagrałby tak dobrze, kurwa, policjanta. To, to nie może być ustawka. Życie jest niesprawiedliwe, dziewczyny versus chłopcy w szkole.
Kurwa, jakie gówno, jaki to jest rak po prostu.
Jakie to jest szkodliwe w chuj i stereotypowe. Niech to kurwa ktoś usunie. YouTube, proszę, kurwa, nie wrzucaj tego na czasie, please. Testuję triki na Halloween z five Minute Crafts, dziwne lifehacki, urodowa Agnieszka Grzelak Beauty. Trzy kurwa strzałki, test Halloween. To jest teraz przejebane, że wszyscy youtuberzy, właściwie wszystkie youtuberki urodowo-modowe, beauty i tak dalej, wrzucają rzeczy z Halloween, kurwa, miesiąc przed Halloween. Czyli domyślam się, że zaczną się kurwa w listopadzie vlogmasy. D J Dex, spoko miniaturka Sanah, pożal się, pożal się Boże, też fajna miniaturka. Roxana Węgiel featuring Puff Beat. Ta miniaturka mi się nie podoba, prawdę powiedziawszy, bo wygląda odrobinę jakby była, no nie wiem, właśnie jakimś testem zapachów czy jakiegoś innego gówna. Co tyle, tyle kurwa rosyjskich tych rzeczy tutaj jest, label kropka com. Co było dalsze? Czyli co było dalej? <laughs> Wactoja kapitan dał bardzo dziwną miniaturkę, ale widać, że się mu opłaciło. Dawid Podsiadło miał jeden teledysk tak zrobiony. To jest kiedy masz taką kamerę trzysta sześćdziesiąt. Zastanawia mnie napis, kurwa, bo wygląda jakby to Wactoja naprawdę napisał w Paincie, kurwa, i pewnie tak jest, no. Wielki test mężczyzn, najpiękniejszy Ralph Ferre ocenia polskich influencerów. Prostracja. Nie widziałem tego, nie mam pojęcia, czego to dotyczy. Nie wiem, kim jest Ralph Ferre, ale ona pewnie go jebie. Skoro to prostracja. A, dobra, czyli podejrzewam, że gość, kurwa, jest jakimś czadem, który tak naprawdę jest ukrytym
Kukoldem?
i ona go jebie. No pewnie, pewnie o to chodzi. Tymek, Relahate, producent urbański. W ogóle Tymek, zauważcie, zmienił, kurwa, nazwę swojego kanału z Tymek, czy z Piaczewole w ogóle, bo pewnie zmieni, płytę nową wydaje, na Odrodzenie i to ma tylko dwadzieścia siedem tysięcy wyświetleń po czternastu godzinach. Gonciarz reżyserował ten teledysk. Miniaturka mi się nie podoba, mogłaby być o wiele lepsza, ale Tymek chce używać tej postaci jako maskotki, z tego co wiem. Nie podoba mi się miniaturka, natomiast wiadomo, zachęcam do odsłuchania sobie Tymka. P S pięć Teardown i mamy Japończyka, od którego kurwa ta konsola jest prawie większa. Naprawdę ten P S pięć jest...
Pizdę
Ja podejrzewam, że gość jest drobny, ale ta konsola jest kurwę wielka. No dobra, to wszystkie miniaturki. Przeleciliśmy i miniaturki, i kartę na czasie. Widzicie, co trenduje dosyć mocno. Mocno trenduje tenis, mocno trenduje piłka nożna, bo Lewandowski, bo Polska-Finlandia, bo Grosicki, więc wszystko tak trenduje. Dużo muzyki jest i mnie to cieszy.
Mało raka.
Natomiast kurwa, proszę jeszcze raz, zróbcie coś z tym one, two, three, go, kurwa i uchu, bo ja, ja ochujeję za chwilę, kurwa, naprawdę. Dobra, to teraz przejdźmy do zespołów, które mi wysłaliście.
Ostatnio było na żywo, jakby to sprawdzałem. Teraz sobie specjalnie zapisałem, bo posprawdzałem sobie te zespoły i na przykład zespół nazywa się Lore, piosenka nazywa się Matches. No jest to Mikromusic, w sensie jest to sto procent inspiracja Mikromusic, wszystkimi tymi laskami Bat for Lashes śpiewającymi. Tego jest teraz od zajebania, zresztą bardzo podobnie śpiewa, tylko trochę, <laughs> przepraszam, że to powiem, ale w niektórych piosenkach bardziej oazowo. Kwiat jabłoni, a ten zespół, to ja już widzę, że to jest coś, co by idealnie siadło Martinowi Stankiewiczowi. Nie mówię, że mi nie, bo mi się też podobają takie rzeczy, mi się też podobają takie damskie głosy. To są takie strasznie smutne rzeczy generalnie. Jest to bardzo dojrzały teledysk, bardzo ładnie zrobiony, jest widać, że pracowało nad nim w chuj ludzi i rzeczywiście szkoda, że to ma tylko osiemdziesiąt dwa tysiące wyświetleń po roku, a, a jest to, jest to dobre, jest to naprawdę dobre, no. Ładne te, kurwa, wiolonczele weszły, chyba to są wiolonczele, ja się kurwa nie znam. Troszeczkę mi się teledysk kojarzy Piknik na wiszącej skale, kurwa, Piknik pod wiszącą skałą, nie pamiętam jak się nazywał, to tam co zaginęły dziewczyny, nie, takie. Ja kurwa lajkuję, proszę bardzo, wszystkie lajkuję, które mi się tam podobają. Kolejna rzecz, którą mamy, to jest Killed by Car się nazywa zespół, Dream, piosenka, no i sprawdźmy. osiemdziesiątowe. Bardzo osiemdziesiąty, bardzo uderzenie w osiemdziesiąty, ta gitara, dresiarskie osiemdziesiąt, no. Tak, po polsku śpiewają. Synth pop rock, całkiem spoko. Nie jest to coś, co mnie porywa jakby totalnie. Jest to troszeczkę takie hipnotyczne. To jest takie coś, co mogłoby spokojnie na openerze polecieć. Pasują chłopaki z wyglądu też, tylko musiałby ściągnąć <laughs> ten gość tę skórę, ten co gra na perkusji, bo wygląda tak strasznie generycznie. Nie jest to złe, no, zasługuje na pewno na więcej. I ostatnia rzecz, którą na dzisiaj mam, to jest zespół, który jest pod Asfalt Records i który moim zdaniem jest przezajebistym odkryciem. Jest to Lordofon.
Gdy inne ziomki, co mają jak kurczaki nogi, stoją.
Numer nazywa się Figaro.
Patrz, jak stawiam olbrzymie kroki, trochę tak, jakbym se poprawiał jaja znowu na palcach. Pisania mam.
Beat jest przedobry, jest kurwa tak dobry ten beat, ta perkusja, te jebnięcia, ten bas, to wszystko kurwa, no i flow tego gościa, który tutaj nawija, jest po prostu bezbłędny. Wkurwiony Taco Hemingway.
Figaro, Figaro, Figaro. Jest to
Jest to zajebiste, jak widzicie, widzicie, dałem już łapkę w górę, bo widziałem to wcześniej, nawet skomentowałem tam. Kurwa, naprawdę jak dla mnie odkrycie ostatnie, jeżeli chodzi o hip-hop. Chłopaki łączą ten hip-hop, kurwa, z naprawdę mocnym, kurwa, mocną perkusją, mocnym basem, mocnym dźwiękiem i nie ma w tym taniości. Są bardzo spoko teksty, no i goście wyglądają też zajebiście, nie? W sensie nie, nie oczywiście. A jak ktoś wygląda nieoczywiście, to jest to zawsze bardzo fajne.
Poprawiam wersy, bo znów nie kleją się.
No i uwielbiam to, jak wchodzi to Figaro, Figaro, jest, jest, jest to super, naprawdę. Następnym razem może troszeczkę więcej będzie zespołów, mniej miniaturek, mniej i tak dalej, i tak dalej. Jedzie po mnie policja po prostu kontentowa, chcą mnie aresztować, że tyle zajebistego kontentu wam dzisiaj sprzedałem. Dzięki wielkie, widzimy się o osiemnastej w kolejną niedzielę. Trzymajcie się, pa!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.